Witaj na kanale Narcyzm i Psychopatia z Autentycznym. To kanał o toksycznych, zaburzonych, narcystycznych osobach. Jesteś tu, by zdobyć bezcenną wiedzę, zastosować ją w praktyce i zmienić swoje życie na lepsze. Jesteś tu, by w porę wykryć zagrożenia i zakończyć wyniszczające relacje. Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Narcyz nienawidzi sam siebie. Narcyz może sprawiać wrażenie pewnego siebie, najlepszego i najmądrzejszego. Narcyz może sprawiać wrażenie, że jest sobą zachwycony, ale tak naprawdę narcyz nienawidzi siebie samego. Dlatego właśnie narcyz tak często kieruje się nienawiścią w stosunku do innych osób. Dlatego właśnie narcyz jest ciągle zdenerwowany, jest ciągle wściekły lub zirytowany i oburzony. Wielu ludzi często popełnia ten błąd i myśli, wierzy w to, że narcyz jest taki idealny, wspaniały, że zachwyca się sam sobą. To tylko obraz, jaki narcyz prezentuje na zewnątrz. To tylko jego maska, iluzja, w którą wielu uwierzyło. Narcyz odgrywa pewnego siebie. Wydaje się, że jest najlepszy, wspaniały. Tak się zachowuje, ale to tylko jedna strona medalu. To tylko zewnętrzna maska. To tylko fasada, która ukrywa to, jak naprawdę narcyz się czuje, która ukrywa to, co naprawdę o sobie myśli. To tylko wygląd, to tylko pozory, sposób zachowania, którego narcyz używa, by ukryć jego prawdziwe uczucia. Narcyz nie chce mieć nic wspólnego z tym, kim naprawdę jest. Narcyz wstydzi się wszystkiego, co zrobił, dlatego właśnie zmuszony jest to ukrywać. Dlatego właśnie narcyz chce zapobiec temu, by prawda wyszła na jaw. Chce zapobiec temu, by prawda ujrzała światło dzienne.
Narcyz wypiera się wielu części samego siebie. Wypiera się, ponieważ ich nienawidzi. Ktoś, kto żyje w zgodzie z samym sobą. Ktoś, kto kocha sam siebie, nie ma potrzeby, nie będzie niczego ukrywać. Taka osoba będzie otwarta. Będzie mówić otwarcie na temat tego, kim jest. Normalna osoba będzie otwarcie mówić o wszystkim, co zrobiła. Nie będzie niczego ukrywać, ponieważ nie wstydzi się tego, kim jest. Normalne osoby siebie akceptują, ale to nie ma miejsca w przypadku narcyza. Narcyz nie akceptuje samego siebie, nie akceptuje tego, kim jest. Narcyz nie kocha sam siebie, dlatego właśnie jest zmuszony ukrywać pewne swoje części, pewne swoje cechy, pewne swoje czyny, z których nie jest dumny, których nie kocha. Narcyz zmuszony jest ukrywać pewne swoje części, których nie akceptuje, których się po prostu wstydzi. Narcyz jest zbudowany ze wstydu. Jego życie zdominowane jest przez wstyd, od którego stara się uciec. Jego życie jest zdominowane przez wstyd, którego nie chce czuć. Narcyz robi wszystko tak, by uniknąć wstydu, by nie skupiać się na nim, by o nim nie myśleć. Jeśli narcyz naprawdę by kochał samego siebie, dlaczego miałby ukrywać określone fragmenty, określone części siebie samego? Czemu po prostu by się do nich nie przyznał? Czemu po prostu by ich nie zaakceptował? Czemu nie zaakceptowałby tego, że coś jest na rzeczy, czy tego, że czuje się w określony sposób? Narcyz nie może tego zrobić. Nie może tak postąpić. Nie może tego uczynić. Nie może, ponieważ nie kocha siebie samego.
Narcyz nienawidzi sam siebie. Nienawidzi tego, kim jest. Nie może znieść spojrzenia w głąb siebie. Nie może znieść spojrzenia na to, kim jest naprawdę. Narcyz nie może znieść tego, kim się stał. Nie może znieść tego, czym się stał. To przynosi narcyzowi wiele bólu i cierpienia. Kiedy choćby przez chwilę skupia się na prawdzie, kiedy choć przez chwilę dociera do niego prawda, kiedy choć przez chwilę myśli o prawdzie. Dlatego właśnie narcyz zaprzecza. Tworzy swój świat urojeń, tworzy alternatywną rzeczywistość, tworzy swój fałszywy świat pełen kłamstw, zamyka się w swojej bańce. Narcyz może w tym świecie tworzyć dowolne własne zasady, może tworzyć dowolne interpretacje. Tak naprawdę jest to jego mechanizm obronny. Narcyz broni się w ten sposób przed tym, co myśli o sobie. Broni się przed tym, jak się czuje. To tylko droga, metoda, która pozwala mu na uniknięcie poczucia wstydu. W ten sposób narcyz może uniknąć nienawiści do samego siebie. Narcyz wypiera się części siebie, wypiera się tych fragmentów, z których nie jest dumny. Właśnie te rzeczy, te elementy są wtedy projektowane, przerzucane na ciebie. Narcyz nie może ponieść odpowiedzialności, nie może być temu winien. Uważa, że to nie jest jego. To zbyt bolesne dla narcyza, by mieć z tym do czynienia. Narcyz był zmuszony wykształcić ten mechanizm obronny, ten mechanizm, który umożliwia mu przeżycie, który umożliwia mu przetrwanie.
Narcyz zaprzecza rzeczywistości po to, by przetrwać. Narcyz zaprzecza nieprzyjemnym czy groźnym dla niego sytuacjom. Sedno problemu tkwi w tym, że w ten sposób narcyz nigdy nie doświadczy realnego, prawdziwego życia. Żeby doświadczać prawdziwego życia, musisz być uziemiony we własnym ciele, we własnej duszy i umyśle. Narcyza przyciąga tylko grawitacja, ale tak naprawdę jest gdzieś indziej, w innym świecie, w świecie urojeń i fantazji. Narcyz buja w obłokach. Narcyz ciągle zaprzecza rzeczywistości, nieustannie zaprzecza faktom, zaprzecza prawdzie. Postępuje tak, ponieważ nie chce mieć do czynienia ze wstydem, a to sprawia, że narcyz staje się jeszcze bardziej nieszczęśliwy. W wielu przypadkach narcyz zaczyna mieć problemy zdrowotne. Jego ciało manifestuje mu, z jakim problemem musi się zmierzyć, by móc iść do przodu. Ale narcyza to nie obchodzi. Narcyz nie zwraca na to uwagi. Po prostu to ignoruje. To z kolei sprawia, że narcyz oddala się, odłącza się od tego, kim jest naprawdę. Dlatego właśnie narcyz nigdy nie może być szczęśliwy, nigdy nie może być usatysfakcjonowany. Nie może być szczęśliwy, ponieważ szczęście powinno pochodzić z wewnątrz. Narcyz z kolei wypiera się tak wielu fragmentów, części siebie samego. By narcyz mógł być szczęśliwy, musiałby najpierw mieć świadomość tego, co robi. Musiałby być odpowiedzialnym za własne czyny. A narcyz nie chce tego zrobić. Dlatego też pozostaje wiecznie nieszczęśliwy.
Pozostaje wiecznie niezadowolony, nieusatysfakcjonowany z życia i z samego siebie. To nic innego jak sprawiedliwość czy karma dla narcyza. Jeśli nie zgadzasz się z tym, kim jesteś, z tym, kim się stałeś, to pozostaniesz taki przez resztę swojego życia. Chyba że postanowisz zajrzeć w głąb siebie i skupić na tym swoją uwagę. Musisz zaakceptować to, kim jesteś, ale narcyz nigdy tego nie zrobi. Dla narcyza wygodniej jest żyć w jego matriksie, w fałszywym świecie pełnym kłamstwa, w świecie fantazji i urojeń, w świecie, który nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Narcyz woli używać swoich mechanizmów obronnych, takich jak zaprzeczenie, wyparcie, przerzucanie winy i odpowiedzialności, gaslighting, projekcja. Narcyz zrobi wszystko, by przetrwać i uniknąć poczucia wstydu. Przetrwanie nie oznacza tak naprawdę życia. To jedynie marna egzystencja. Narcyz marnuje swoje życie. Marnuje je z obawy, z konieczności ochrony samego siebie przed byciem zranionym przez innych ludzi, przez otoczenie. Tak naprawdę czasem tylko ból i prawda może nas uwolnić, może nas wyzwolić. Gdyby narcyz pozwolił sobie tego doświadczyć, gdyby mógł to zrobić, to dopiero wtedy wiedziałby, jak to jest naprawdę być żywym, jak to jest naprawdę żyć. Wtedy narcyz mógłby sobie pomóc na tyle, ile to możliwe i kochać siebie takim, jakim jest. Wtedy już nie byłby narcyzem. Tak się nie stanie. Nie stanie się tak, ponieważ cechą tego zaburzenia osobowości jest konieczność ochrony samego siebie przed wstydem i cierpieniem. To z kolei uniemożliwia narcyzowi uzdrowienie.
Dlatego właśnie narcyz czuje tak wielką potrzebę udowodnienia tobie i innym, że kocha sam siebie, czy też tego, że jest taki pewny siebie, wspaniały, wyjątkowy, najlepszy i najmądrzejszy. Jeśli narcyz może sprawić, że w to uwierzysz, to z kolei sprawi, że jest to bardziej wiarygodne dla niego. Wynagradza mu to, jak naprawdę czuje się sam ze sobą. Narcyz nienawidzi siebie samego. Narcyz nienawidzi tego, kim jest naprawdę. Narcyz nienawidzi tego, kim się stał. Narcyz nienawidzi tego, czym się stał. Narcyz nie chce tego zaakceptować. Nie chce przyjąć tego do wiadomości. Narcyz woli wypierać się pewnych części samego siebie, fragmentów, których nie lubi. Narcyz woli żyć w alternatywnej, fałszywej rzeczywistości. To tak naprawdę nic innego jak ostatni gwóźdź do trumny, którą narcyz stworzył dla osoby, którą miał być. Nienawiść do samego siebie jest gorsza niż samotność. John Irving. Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.